Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe, a to jest lista gier, które przykuły moją uwagę wychodzących w listopadzie. Zapraszam. Tuncie, drugiego listopada. Chodzona bijatyka dwa D w starym dobrym stylu i ładnej oprawie graficznej oraz płynnymi bajkowymi animacjami, w której zwiedzamy lasy amazońskie przepełnione szamańską magią i stworami z mitów i legend. Ma być częściowo losowa pod względem lokacji i przeciwników, co ma zapewnić pewne replayability solo lub w kooperacji do czterech osób. Może zapewnić przy tym sporo zabawy dzięki systemowi wzrastającej jakości wykonywanych kombosów, ocena których ma zależeć od umiejętności gracza. Chętnie zagram z kimś dla relaksu weekendowego. Prison Simulator, czwartego listopada. Kolejny nietypowy symulator na rynku, tym razem od polskiego studia, powoli wchodzącego na pecety ze swoimi produkcjami. Jesteśmy więziennym strażnikiem i na miesiąc przed awansem trzeba nam balansować między wykonywaniem poleceń przełożonych, a wyświadczaniem drobnych przysług skazanym. Mamy więc większy niż zazwyczaj w tego typu grach nacisk na fabułę i podejmowane wybory. Będziemy między innymi przyjmować nowych więźniów, przeszukiwać cele, przeglądać nagrania z monitoringu, tłumić zamieszki, nadzorować egzekucje czy dokonywać cichych transakcji. Mimo że grafika jest taka w miarę, to ciekawość pcha, żeby grę sprawdzić. Call of Duty Vanguard, piątego listopada. Osiemnasta główna część serii F P S-ów, która wygląda w porządku, choć nie mogę nie odnieść wrażenia, że to wszystko już gdzieś było. Kolejny raz wracamy w czasy drugiej wojny światowej, gdzie wcielamy się w kilka różnych postaci fikcyjnych wzorowanych na jakichś prawdziwych osobach. Brytyjczyk, Rosjanka, Amerykanin i Australijczyk walczący w ważnych bitwach tamtego okresu, by potem ich losy się spotkały, czego owocem będzie utworzenie oddziału sił specjalnych. Według mnie gra tylko dla fanów serii.
Jurassic World Evolution dwa, dziewiątego listopada. Strategia ekonomiczna, w której zakładamy własny park jurajski, wybierając odpowiednie dla niego miejsce, by potem dbać o bezpieczeństwo odwiedzających, rozbudowę i utrzymywanie pozyskiwanych co rusz to nowych gatunków naszych prehistorycznych ulubieńców. W grze ma się znaleźć aż siedemdziesiąt pięć rodzajów dinozaurów i rozegrać będzie można klasyczną kampanię, w której będziemy starali się podołać przeciwnościom typowym w tego typu biznesie, a także tryb odtwarzania najważniejszych wydarzeń z filmów. Dinozaury są cool od zawsze, chciałbym mieć ich pełen park. Co do jakości produkcji może uspokajać fakt, że producent ma wieloletnie doświadczenie w tworzeniu podobnych gier.
Ladies and gentlemen, welcome to Jurassic World.
Hammerting, szesnastego listopada. Gra strategiczna z elementami R P G, w której będziemy nadzorować krasnoludzką kolonię, pozyskiwać surowce, dbać o pracowników i zarządzać rozbudową. Siły dobra na powierzchni walczą z wampirami, a my musimy dostarczyć im uzbrojenie. Dostajemy zatem zlecenia na produkty, do tworzenia których pozyskujemy surowce, dostajemy zapłatę i możemy rozwijać interes. Ułatwiać pracę podopiecznym, którzy to zdobywają doświadczenie i również stają się coraz lepsi. Przyjemna grafika i mityczny klimacik tajemnych podziemi. Zawsze chciałem być krasnoludem, więc to gra w sam raz dla mnie. I to już wszystkie gry, które zwróciły moją uwagę wychodzące w listopadzie. Dajcie znać, co jeszcze pominąłem, a my zobaczymy się w następnej części już za miesiąc.